Cześć, witajcie z tej strony Pianino w pigułce i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj wam pokażę, jak zagrać Sing Hallelujah na pianinie. A więc już zacznijmy. Brzmi to tak. A więc to są zaledwie 4 akordy grane 4 razy, a więc nic trudnego. Specjalnie dla was dzisiaj wybrałem jakiś łatwy utwór, aby zobaczyć po prostu, czy będzie większy odbiór tego, lepszy odbiór tego. A więc zacznijmy z tłumaczeniem. Zacznijmy oczywiście od prawej ręki. Mamy taki akord. To jest akord F-moll i gramy go pam, pam, pa, pam, czyli tak jakby ćwierć nuta, ćwierć nuta i tutaj jest szesnastka i ósemka z kropką. Wiem, że większość osób nie rozumie, ale po prostu trzeba grać tak, jak ja to gram, czyli później jest, tutaj nie wiem, jaki to jest akord, bo tutaj to jest jakiś jazzowy akord, ale tutaj mamy po prostu F, B, C. Czyli mamy tutaj na początku F, A i C i gramy tak. Później mamy z A przechodzimy na B i mamy F, B, C, czyli mamy już tak. A później mamy coś takiego. To jest S, G oraz B. No i później jest ten akord, zaraz sobie go przetłumaczymy, ale jeszcze raz wam pokażę. Czyli gramy tak. Pam, pam, pa, pam, pa, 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 pa. Zrobiłem tutaj właśnie coś takiego, aby wam pokazać rytm. Czyli to idzie ciągle to idzie ciągle ćwierć nutami. Czyli pam, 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 pam. Takie jest metrum. I tutaj jest. No myślę, że nie będzie problemu, aby załapać ten rytm. No i przejdźmy dalej. Po tym akordzie jest po prostu z Gis przechodzimy do G. I to ten akord to jest Es-dur w ogóle i go gramy raz. A więc jest coś takiego. Ok, a więc to tyle z prawej ręki, przechodzimy już do lewej. Lewa brzmi tak.
A więc jak słychać, tutaj mamy dokładnie takie same wartości, co tutaj. Mówiłem, co to znaczy z wartości w poprzednim odcinku, ale jeszcze raz wytłumaczę, czyli że po prostu nie jest ta sama nuta, nie chodzi o to. Chodzi o to, że po prostu mamy w tym samym momencie gramy, czyli nie gramy tak, nie gramy jakoś inaczej, tylko po prostu tak samo ręce, tak samo walimy w pianino, że tak powiem. A więc tutaj w lewej ręce mamy tak. Oczywiście oktawami, czyli gramy oktawę niżej i oktawę wyżej. Wszystkie nuty, a więc mamy tak. F, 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 B, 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 G, G. No a więc tutaj po prostu F zwykłe, no w sumie wszystkie nuty są zwykłe. Mamy F, później przechodzimy na B, no i później G i A, znaczy nie A, tylko G. Gramy dokładnie w tym samym momencie, kiedy zmieniamy położenie palców w ręce prawej. Czyli zagrajmy to razem. No i tak w kółko. O, tutaj się pomyliłem. A pod koniec po prostu gramy raz to ten pierwszy akord. No i mniej więcej to by tak brzmiało ze śpiewem. Wiem, że nie śpiewam dobrze, ale spróbuję to zaśpiewać. Sing Hallelujah! Okej, a więc dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli film wam się spodobał, to oczywiście łapka w górę, subskrypcja, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Słuchajcie, nawet sam się zdziwiłem, bo odcinek już ma 6 minut, a ja zazwyczaj kończę odcinek w 20 minucie, a więc mało będę miał do montażu i na pewno będzie krótki odcinek. Ale o to chyba chodzi, aby pokazywać łatwe utwory, a nie trudne. Napiszcie, co o tym sądzicie, czy mają właśnie być lepiej takie dłuższe utwory, czy takie wystarczą, takie po 4 akordy, czy bardziej korzystacie z tych, czy z tamtych. No dobra, a więc jeszcze raz wam dziękuję i do zobaczenia. Cześć!